Witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałbym się Wam pochwalić moimi zakupami. Są to nasiona, które będę wysiewał w sezonie 2022 i w zasadzie wysiewy zaczynam już niedługo według mojego kalendarza, ale najpierw chciałbym się Wam pochwalić. Mały game changer. Chciałbym poprawić jakość swoich nagrań, dlatego też od dzisiaj będę wykorzystywał lustrzankę oraz mikrofon, aby trochę lepiej było mnie słychać. Ostatnie filmiki umordowałem się nieziemsko, żeby ogarnąć trzeszczenie, jakieś podmuchy wiatrów. Mam nadzieję, że od tej pory będzie mnie lepiej słychać. Tutaj mam zwykły mikrofon na kabelku, ale idzie do mnie z Chin mikrofon bezprzewodowy, więc jest też opcja, że być może mnie zobaczycie. Dobra, a teraz co? Żeby nie przeciągać, przełączam się na aparat. Szybkie przenosiny na nowy sprzęt. Mam nadzieję, że i lepiej mnie słychać, i trochę lepiej będzie widać. Nie przeciągajmy. Zaczynam pokazywać, co tam nakupiłem. Dobra, nie będę jakoś tego chronologicznie chyba pokazywał, jak tam będę po kolei co wysiewał. Po prostu pokażę Wam tymi kategoriami, co sobie te warzywka pozbierałem i coś nieco o nich opowiem. Dobra. W pierwszej kolejności po kolei. Tutaj tylko zooma poprawię. O. Nasiona dyni ozdobnej. Dwa rodzaje. Taka widzicie w paski, biała. No i arbuz. Te nasiona wysieję prawdopodobnie z tyłu, tam gdzie mam rośliny ozdobne mieć, aby po prostu w tym roku troszeczkę więcej wilgoci tam zachować i wesprzeć moje roślinki we wzroście. Przy okazji będą takie ładne owoce. Jedną z tych dyń nawet da się zjeść. To jest ta biała. Ponoć ma bardzo smaczny pomarańczowy deserowy miąższ. Wypróbujemy. A arbuz zobaczymy. Zawsze chciałem wyhodować arbuza. Nigdy nie miałem okazji. Kolejna paczka nasion. To są rośliny ozdobne. Na ten rok naszykowałem odrobinę tych roślin, aby zachęcić owady zapylające do odwiedzania działki. Tutaj mamy groszek pachnący. Ten groszek też poleci z tyłu na ogrodzenie. Trochę tam osłoni, mam nadzieję, od wiatru, że się tak rozrośnie. Ale głównie chciałbym, żeby wprowadził do ziemi azot i wsparł tam moje leszczyny i te krzaki, które rosną. Też tam nie chciałbym jakoś sypać drogim nawozem bardzo, bardzo szkoda pod takie krzaczory, a można naturalnie załatwić sprawę i przy okazji będzie ładnie i będą zapylacze. Tutaj goździki.
Mydelnica, akurat na skalniaczek, żagwin, sasanka, aster, no i gipsówka. Gipsówka w pierwszym roku chyba nie kwitnie, więc będzie na przyszły rok. Także do jakiegoś bukietu czy suszonego, czy tak po prostu, żeby była, myślę, że będzie fajnie wyglądała, zwłaszcza tam przy tych moich trawach. Dobra, to by było na tyle z ozdobnych. Teraz już będą warzywa. A w zasadzie zacznę od ziół. Widzę, są najpierw. Widzieliście, jak planowałem ogród. Zaplanowałem całą tą przestrzeń, którą mam przeznaczoną pod warzywa, ale dodatkowo chciałbym w tym roku zrobić jedną skrzynię, taką małą grządkę podwyższoną z nadstawki paletowej 1200 na 800. Mam trochę kompostu, mam trochę słomy z obornikiem króliczym. Ostatnio przywiózł mi pan z Elixa. Mam zwykłe siano, mam trochę gałęzi. Stwierdziłem, że fajnie by było zagospodarować ten materiał i spróbować sił z podwyższoną grządką. I żeby nie było za trudno, i żeby nie było za dużo, postanowiłem, że zrobię tam tak jakby zielnik. <laughs> Nie wiem, czy dobrze mówię zielnik, ale tak, będzie tam na pewno pokrzywa, aczkolwiek nie, pokrzywa będzie gdzie indziej, po prostu pokrzywę kupiłem, żeby mieć na gnojówki. Tymianek będzie w skrzyni, będzie mięta w skrzyni, będzie melisa w skrzyni, lubczyk, majeranek, melisa, bazylia, krwawnik i kocimiętka też polecą pod płot z tyłu. Też w sumie do tej drugiej paczki z nasionami ozdobnymi dam. Te zioła będą służyły zapylaczom i też jako wartościowe takie zielsko do gnojówek. Tak. Wydzielają aromaty olejki, które odstraszają komary i kleszcze, więc wykorzystam też to do oprysków. Dobra, lecimy dalej. Jest paczka. Jak już widzicie, co jest na początku, to już pewnie dalej będzie tak samo, jasne. Tutaj mam nasiona pomidorków przede wszystkim oraz papryk i innych warzyw, które będę wysiewał na rozsady, począwszy od drugiego tygodnia marca. Pomidory wiadomo, troszkę później, ale tu taką paczkę mam, którą będę zaczynał wysiewać na rozsady w marcu. I po kolei. Pomidor poranek miałem w ubiegłym roku. Jest to niewysoki krzak, gdzieś tak 1,20 m. Trochę owoców było, nawet smaczne.
Pryskałem jeszcze na zarazę. Trochę się czepiła zaraza tych pomidorów, ale po prysku przeszła, więc no nie jest to jakiś bardzo wrażliwy pomidor. No i tak w sumie do kiedy likwidowałem grządki, to cały czas były krzaki, dojrzewały te pomidorki. Tutaj mam, oj, ostrość, pomidor malinowy. Też w ubiegłym roku był u mnie. Widzicie, otwarta paczka jest. I zobaczymy, czy mi się zmieści. Myślę, że się zmieści. Też bardzo smaczny, fajny sos z niego. Pasata wyszła. Więc mam nadzieję, że w tym roku również się uda. Też wysieję. Tutaj mamy pomidor gruntowy. Głównie inwestowałem w odmiany gruntowe, ponieważ nie mam pełnego tunelu, a tylko tak jakby przykryty stelaż folią, żeby ograniczyć tam padanie z góry. Ale wiadomo, zaraza przenosi się z powietrzem i tak jak ma siąść, to usiądzie. Dlatego wybierałem odmiany gruntowe, które są z natury bardziej odporne na takie dziadostwa, więc no tutaj jest odmiana i to jest typowa odmiana, która się nadaje na przetwory. Ma taki fajny podłużny kształt. Dalej mam pomidory koktajlowe. Polowałem na pomidor koktajlowy mega groniasty, ale niestety jest ciężko dostępny. No nie będę za 10 nasionek płacił 20 zł, no bez przesady. Tutaj kolejny pomidor, wysoka odmiana, do 1,80 m, dorastająca w kształcie gruszki. Kolejny taki na przetwory pomidorek Marcono 3, malinowy warszawski. I to są pomidory, które chcę w tym roku spróbować wyhodować i sprawdzić, jak smakują. Też no, dopiero pierwszy rok hodowli pomidorów za mną, jakiegoś tam wielkiego doświadczenia, czy doświadczenia nie mam rozeznania w smakach, a znajdziemy po prostu z żonką taki rodzaj, który nam smakuje, czy rodzaje, które nam smakują i w to pójdziemy. No ale trzeba popróbować, dlatego takich staram się dobrać odmian najbardziej polecanych. Mam miejsce na 40 krzaków, mam 2, 4, 6, 8 saszetek pomidorów z nasionami, więc akurat po parę krzaczków będzie z czego próbować. Odkładam na bok. Tutaj mam kolejne nasiona. Tu są pory. Te pory odmiana Titus w ubiegłym roku były u mnie, sprawdziły się na pewno, więc w tym roku też wystartuję z nimi. Ale jeszcze dokupiłem taki późny zimowy Karentan 3. Chcę spróbować jako nową odmianę. Te w miarę szybko dojrzały, więc zobaczymy, może późna będzie lepsza trochę, żeby tak jakby no, nie wyciągać go na zimę, tylko żeby sobie go później przez zimę, jeszcze jesień wyciągać z ziemi na świeżo, nie? Także tak.
Selery, również dwie odmiany. Makar otwarty z ubiegłego roku, no i w tym roku jeszcze Prager Rutzen. Kurczę, po niemiecku nigdy niemieckiego nie umiałem, więc no nie przeczytam tego prawidłowo prawdopodobnie. I też makar się sprawdził, chociaż nie był jakiś taki bardzo wczesny. Ten ponoć trochę wcześniejszy jest, więc zobaczymy. No testujemy. Tak, w ubiegłym roku nie znalazłem miejsca na kapustę pekińską. Tego w tym roku spróbujemy dwie odmiany. Tam według harmonogramu trochę dam tej kapusty teraz na wiosnę, później tak przed jesienią jeszcze na siew taki lipcowy czy sierpniowy. No i tak, kapusta. Tutaj mamy kapustę najwcześniejszą, to ona idzie na wiosnę, na rozsadę i ona już w czerwcu, pod koniec czerwca, początek lipca jest gotowa. W ubiegłym roku tak udało mi się wstrzelić, że akurat jak wróciliśmy z urlopu, początek lipca, wyjedliśmy te kapusty i to był idealny moment. Jedna została do końca lipca, to już ją zaczęły robale zjadać, więc no, faktycznie jest wczesna i trzeba ją wcześniej skonsumować. Brokuły, oj brokuły, kalafiory. Również ta odmiana z tamtego roku nie urosła jakoś imponująco, ale to dlatego, że miałem dużo kapust i podejrzewam, że zdominowały teren i te kalafiory zostały zagłuszone. Dlatego też w tym roku będę próbował na kompoście je posadzić. I dodatkowo jeszcze mam takie otoczkowane nasionka, aby sprawdzić po prostu drugą odmianę, która jest troszkę późniejsza, więc będzie i na wiosnę, i na zbiór jesienny sadzone. I tutaj przechodzimy do papryk. Mam tu taką ostrą papryczkę cayenne, pieprz cayenne. <laughs> Będę próbował wysiewać w tamtym roku. Widzicie, otworzyłem nasionka, ale no nie udało mi się rozsady uzyskać. Tylko że ja rozsady zacząłem bardzo wcześnie robić i możliwe, że przez to nie wzeszły. Ale za to mam tutaj nasionka kolejnej. Jest to papryka jalapeno, też ostra. W ubiegłym roku takie papryczki podłużne chili wyhodowałem. Do tej pory mam suszone i fajnie do jakichś tam azjatyckich dań dorzucić, więc no na pewno pójdę w te papryczki. No i tutaj mamy dwie papryki, czerwona Robertina i żółta Marta Polka. Dwa kolory, żeby było ciekawie. Są to takie typowe sklepówki chyba, jeżeli chodzi o kształt i grubość miąższu. W każdym razie polecane. I ja w te polecane idę, spróbuję. Miałem w tamtym roku odmianę inną, kurczę, nie pamiętam jak się nazywa, ale w tym roku już tych nasion nie mam, nie będę ich siał, ale też te krzaki małe wychodziły i mało tych papryk było tak naprawdę, zawiązało się. Dlatego też pójdę w nowe nasiona, które będę testował.
Kolejna paczka się skończyła. Czy skończyła? Omówiłem ją, tak pokazałem Wam w sumie. Jak widzicie, dominuje firma Legutko. Też nie chciałem eksperymentować z firmami, których nie znam. No, trafią się też sporadycznie jakieś inne firmy typu Polan, typu Plantico, ale jakoś to Legutko mi wychodziło w tamtym roku i tak postanowiłem kontynuować. Nie to, że reklamuję firma, ale po prostu jakoś tak, no, nie boję się, że mi po prostu coś nie wzejdzie, a przy tych planach, jakie mam na ten rok, wolałbym, żeby nie było jakichś nieprzewidzianych tematów. Dobra, kolejna paczka to już jest na siew majowy. Ogóreczki. W tamtym roku miałem odmianę Soplica. Trochę tych ogórków wyszło, więc próbuję jeszcze raz. Trochę na innych parametrach ziemi. Będzie bardziej naturalnie, będzie więcej tych składników. W tamtym roku w dosyć jałowym miejscu były te ogórki. Aczkolwiek nie narzekam, trochę ich wyszło, smaczne kiszone ogórki wyszły, jak i konserwowe. Więc na ten rok próbujemy. Odmiana nowa, typ konserwowy. Jest to Polan F1. To są nasiona otoczkowane i również to jest jako nowa odmiana, którą chcę przetestować w tym roku. Jest też Octopus. Na kanale Info Uprawy widziałem pozytywną opinię na temat tych ogórków. Zresztą widziałem, jak tam porosły, więc na pewno chciałem je spróbować i spróbuję w tym roku. Postaram się jakoś oddzielić te ogórki, żeby ich nie pomieszać, żeby po prostu móc ocenić też, jak wyszły mi te uprawy. I pochwalić się Wam. Tutaj mam jeszcze taki wynalazek, ogórek meksykański, mysi melon, inaczej z tyłu na ogrodzeniu od wałów pójdzie razem z pachnącym groszkiem. Jest to pnący ogórek, takie pnącze, że cały płot zakrywa, więc no fajnie, żeby mi tam trochę tą siatkę poosłaniało. Przy okazji, jak będą te ogóreczki, miło, ponoć smaczne do sałatek idealnie. Następne warzywo, którego jeszcze nie miałem, jarmuż. Jarmuż, mam nadzieję, że mi się uda w tym roku. Posadzę tylko 2 albo 3 jarmuże, tak żeby tylko po prostu spróbować. Rzadko jem to sałatę, to warzywo, to kapustne. <laughs> Nie wiem, jaki to jest rodzaj, ale raz taki przypiekany w piekarniku a la chipsy do czegoś moja żonka robiła i smaczne było, więc mam nadzieję, że swój jarmuż się uda wyhodować. Jak w tym roku się uda, to na przyszły rok na pewno więcej będzie tego jarmużu, jak będzie smaczny. Taki mam w ogóle cel, odsiać te warzywa, które będą mi się nie udawały albo będą mniej tak jakby smaczne, wartościowe dla nas i bardziej iść w tą stronę, żeby to, co jemy najwięcej, to, co nam smakuje, wtedy obsadzać, nie? Tutaj mamy kapusty. Te kapusty będą już na drugą turę w lipcu wysiewane. I to jest Sława z Gołębiewa i Kalibos czerwona, więc w ubiegłym roku te same odmiany były i się trzymam tych odmian.
I teraz tak, w tym roku będzie bardzo dużo kukurydzy, ponad 60 roślin, jak dobrze liczę i pamiętam. W tamtym roku mieliśmy tych roślin z 25 i wyjedliśmy szybko dosyć, a że bardzo smakowała nam ta odmiana, nie ta, nie ta. Dobra, ta odmiana jest na próbę, zaraz Wam pokażę tą odmianę, która nam smakowała, jest w drugiej paczce. I mam nadzieję, że też będzie dobra i że się uda. Razem z kukurydzą będziemy uprawiać fasolę tyczną. Ta fasola będzie się wspinać po kukurydzy. I wybraliśmy fasolę tyczną Piękny Jaś. Nasza polska, ponoć bardzo dobra. Sprawdzimy. Dwie paczuszki, też trochę tych roślinek będzie. Fasolki szparagowe, karłowe, groch sześciotygodniowy, standardowo. I to była druga paczka. W tej paczce też Legutko dominował. Tak. Tutaj jest paczka nasion już na tą drugą turę typowo, ale tą dynię olbrzymią nie wiem, czy nie wystartuję z nią trochę wcześniej w doniczce. Po prostu ją przesadzę, jak już będzie podrośnięta, żeby trochę czasu zaoszczędzić, ale w każdym razie jest na drugą turę. Zobaczymy. Jedna czy dwie rośliny dyni trafi, żeby zamrozić, czy jakąś zupę dyniową zrobić, czy sos. Polecam do polędwiczek. Czemu nie? Spróbujemy. Tutaj mam trzy odmiany cukinii. Ta odmiana sprawdzona w ubiegłym roku. W zasadzie smakuje tak samo jak cukinia zielona. No poza tym, że się kształtem różni, więc no jedną i drugą posadzę, zobaczymy. Ta okrągła trochę szybciej dojrzewa, więc jakoś tam te zbiory będą wymieszane. No i będę próbował tą Atenę Polkę żółtą. Zobaczymy, czy się w smaku coś różni, czy po prostu kolorem. Jak tylko kolorem, to będzie ciekawiej w słoikach najwyżej. Burak ćwikłowy. Cóż mogę Wam powiedzieć o tym buraku ćwikłowym? No, czerwona kula, najpopularniejsza chyba odmiana. Trafia do mnie. W tamtym roku miałem buraki ćwikłowe. O te. No nie wiem, no smaczne były, ale chciałem spróbować jeszcze, może ten lepszy będzie, zresztą tak ładnie wygląda w sumie. Także dwa rodzaje buraków też na grządki trafią. Na pewno trochę na botwinkę, na pewno trochę na buraczki tarte, które w tym roku wymiatamy ze słoików, więc czemu nie? Bardzo zdrowe, polecam. No i kolejne fasolki szparagowe, na drugi rzut już. Tam pokazywałem Wam pierwszy rzut fasolki. No fasolki nigdy dość, jak to mówię, nie? Jest sezon, trzeba korzystać, fasolka jest bardzo smaczna, przynajmniej my lubimy, więc no plus bonus do ziemi, zawiązuje te brodawki z bakteriami, asymilującymi azot, więc same korzyści. No i szpinak w ramach poplonu, żeby nie zostawiać pustych przestrzeni, a też na młode listki, czy też żeby po prostu szpinak zrobić taką soso-sałatkę. Na ciepło szpinak jest bardzo dobry, z jajkami sadzonymi idealny, więc no czemu nie? Nie mówię, że zajadam się szpinakiem cały czas, że go jakoś ubóstwiam, ale no 2, 3, 4 razy do roku warto sobie taki szpinak wszamać w takiej postaci czystej, ewentualnie gdzieś do jakiegoś smoothie czy sałatki dorzucić młode listki. Dobra, została nam ostatnia paczka. Widzicie, trochę bałagan sobie tu zrobiłem, już nie będzie odkładać tych nasion, ale miejsca starczy jeszcze na tą ostatnią paczkę, żeby omówić. Tak jest. Tutaj mamy miks sałat. Tutaj mamy szczypiorek czosnkowy. To będzie wysiane też na wiosnę, żeby sobie tam rosło, będziemy podbierać sukcesywnie. Też gdzieś będzie posadzone to blisko płotu, żeby ślimaki w pierwszym rzucie się na sałatę w razie co rzucały, a nie wyjadały mi jakiś tam kapust, nie? Także tak. Tutaj brukselka. Też pierwsza moja uprawa brukselki, też będą z 2-3 rośliny. Brukselkę, no nie wiem, jakoś nie przebadałem nigdy, ale raz kiedyś próbowałem taką podsmażaną, bardzo dobra, więc spróbujemy w tym roku. Tutaj mamy, to jest kapusta rzymska? Chyba tak. Albo pak choi, nie wiem. Też kolejny szczypiorek, natka pietruszki. Tutaj mamy kalarepę. Kalarepa zawsze dobra, jak jest młoda, dlatego idzie na wiosnę. Może później na jesień dosiejemy. Generalnie w tamtym roku nasadziłem tej kalarepy bardzo dużo, połowa się zmarnowała, więc będę po parę sztuk dosłownie wsadzał, żeby na świeżo można było sobie na surowo zjeść. Rukola do sałatek. Rzodkiewka. W tym roku taką wziąłem dłuższą. I też w nasionach otoczkowanych, dlatego żeby łatwiej było mi ją po prostu siać. Koper, na świeży koperek i do ogórasów. Tutaj mamy cebulę. W tym roku zdecydowałem się na dwie odmiany. Jedna jest odmianą białą, znaczy żółtą w sumie, też otoczkowana, ta samo czerwono otoczkowana. Po prostu dwie odmiany lubimy, czerwona bardziej do sałatek, żółta do podsmażania, do pieczenia. Chcemy spróbować w tamtym roku tę cebulę z uwagi na zachwaszczenie duże.
Nie były jakoś imponujące. No w tym roku mam plan, żeby dbać bardziej o usuwanie chwastów, będę miał więcej czasu. Dlatego też spróbujemy, zobaczymy. To są te same odmiany co w tamtym roku w zasadzie. Postanowiłem w tym roku zmienić podejście do marchewki. Znaczy podejście. Marchewkę od razu będę sadził w odstępach takich, jak ma być. Nie chcę jej przerywać. Marchewkę dlatego zamówiłem w nasionach otoczkowanych, żeby było łatwiej po prostu. Jak 400 nasionek wysiać, no to chwilę zajmie, a jeszcze się z drobnymi pierdzielić, no nic fajnego. Dlatego otoczkowane nasiona. Na pewno nagram Wam filmik, w jaki sposób będę sadził tą marchewkę, żeby się nie narobić, a żeby był efekt. Bonus, nie będę używał siewnika żadnego jako siewnika. Mam jakiś tam swój patent w głowie, zobaczymy. Pietruszka w tamtym roku się nie udała. W tym roku zmieniłem odmianę. Zobaczymy, jak się uda. Również otoczkowane nasiona, żeby było prościej. No i odmiana, która bardzo przypadła nam do gustu, jest mega smaczna, mega słodka i wczesna przy okazji. Tam początek lipca już można było wciągać kolby. Gucio F1, polecam wszystkim. Jest to odmiana już przeze mnie sprawdzona i w tym roku będziemy powtarzać tak jakby sukces z ubiegłego roku. <laughs> Czyli żeby nam wyrosła, żeby ją zjeść, ale też chciałbym, żeby ta ziemia, która już w tym roku jest, była na tyle zadbana, na tyle w odpowiednich momentach nałożona, jak nie naturalnie, to trochę mineralnie, żeby po dwie kolby nawet były na sztuce, bo w tamtym roku na roślinę była jedna kolba i druga taka malutka, no i większość tych małych kolb poszło w kompost, bo nie zdążyły urosnąć. Dobra, jak widzicie, nasion jest cała masa. Nie liczyłem dokładnie opakowań, ale blisko 60 opakowań już tu prawdopodobnie będzie. Jest co robić i mam nadzieję, że uda mi się Wam pokazać to wszystko, co będę wyczyniał w tym roku na działce. Widzicie, lepsza jakość nagrań, mam nadzieję, lepsza jakość dźwięku. Mam nadzieję, że odwdzięczy mi się to trochę w ilości wyświetleń i w zaangażowaniu moich widzów. Także jeżeli oglądacie moje filmy i chcecie zobaczyć, co ciekawego będę w tym roku robił na działce i być może nie tylko na działce, kliknijcie subskrybuj albo polubcie filmik, bardzo mi to pomoże, pomoże zwiększyć zasięgi. Dla przykładu w ostatnich 30 dniach tam 26 osób zasubskrybowało mój kanał i wyświetlenia gdzieś tak 20% skoczyły. Przy moich ilościach wyświetleń dziennych to nie jest jakiś wyczyn, bo ich mam około 100, no ale teraz ta średnia się około 130 utrzymuje, do 130, więc miło, że te liczby rosną. No i pojadę klasykiem, jest to dla mnie motywujące. <laughs> Dobra, to co, do zobaczenia na działce przy Kolejnych pracach, jakie będę tam wykonywał. Nie będę na razie zdradzał, jakie to prace, bo być może będą w różnej kolejności przeze mnie nagrywane, a później pokazywane. Nie będę Wam mieszał, także obserwujcie, wyczekujcie. Na razie, hej.